Siema, ja chciałbym dzisiaj podsumować to, co się działo wczoraj na streamie, bo to, co się wczoraj odwaliło na streamie, to jest po prostu niebywałe. Zrobiłem urodzinowego live'a z okazji drugiej, e, z ru- drugich urodzin pierwszego filmu na kanale, oczywiście spóźnionego, bo Lixon jest oczywiście dwa kroki zawsze wstecz, ale nieważne. E, no i co się działo? No chciałem podziękować wszystkim donatorom, y, bo dzięki wam siedziałem do kurna ósmej rano, nie? Naprawdę dzięki wam, chociaż tak naprawdę siedziałem dłużej, bo zasnąłem, kurde, podczas live'a, nie? Jak mi zostało chyba godzinę ileś, nie pamiętam. Kurde, i się obudziłem, patrzę, dwunasta. Kurde, live był cały czas odpalony, więc jeżeli ktoś jeszcze to oglądał, to przepraszam, ale no po prostu już po prostu pewnie byłem pewnie w takim stanie fizycznym, że po prostu już po prostu myśl, musiałem, musiałem po prostu paść na ryj. No, yy, i chciałem podziękować, yy, no pewnie będę t- teraz przez kilka dni siedział, żeby to wszystko zmontować ładnie, the best of moments. No i co, mam nadzieję, że się wam podobało. Może jeszcze kiedyś zrobimy, może, może w wakacje zrobimy jeszcze jakiegoś przedłużonego live'a, może, nie wiem, zobaczymy. Dobra, to tyle chciałem podsumować. Yy, Jeszcze raz dzięki.